Dzień dobry, kochane wagi, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witajcie, a jeśli jesteście tu po raz kolejny, to dziękuję za to, że wracacie. Kochane wagi, e, chciałabym Was zaprosić na czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zobaczymy, co tam u Was słychać, co będzie, co, czego możecie się spodziewać we wrześniu. I kochane wagi, pamiętajcie o tym, że ten horoskop, taroskop, czytanie jest ogólne, więc nie z każdym z Was, kochani, będzie rezonować. Weźcie sobie tylko to, co Wam pasuje, to, co czujecie, że jest dla Was i, um, i pamiętajcie, że karty to nie jest wyrocznia, że to my sami podejmujemy decyzję. Więc kochani, wszystkiego dobrego i zaczynamy. Zaczynamy. Wagi na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Już patrzymy, co tam u Was ciekawego będzie. No, wagi, kochane, jakaś decyzja do podjęcia, widzę, może być. Co pod spodem mamy? Już patrzymy, już powolutku kończymy tutaj tasować i super, magia, pięknie. Kochani, kochani moi, przede wszystkim ja mam wrażenie, że we wrześniu, kochane wagi, będziecie w takim e, energię słońca macie, czyli tak naprawdę wszystko będzie szło tak, jak wy byście chcieli. Tutaj z tym rycerzem monet to może iść troszeczkę powolutku, bo rycerz monet jest bardzo metodyczny, on wszystko sprawdza, czyli wy możecie po prostu, jak to wagi, nie móc zdecydować, <laughs> co chcecie robić, bo też tutaj decyzje jakieś są do podjęcia, ale jednocześnie to słońce nad wami świeci, czyli będziecie w pewnym momencie, myślę, że zdecydujecie, o co chodzi, bo będziecie tak naprawdę powolutku, metodycznie iść drogą do celu. I kochani, tak jak powiedziałam, tutaj widzę, że na początku może być tak we wrześniu, że wagi będziecie się wahać po prostu, co macie zrobić. Ja mam wrażenie, że wy się wahacie przed zakończeniem jakiegoś etapu w życiu. Może być to, że boicie się też podróży jakiejś na przykład. A boicie się dlaczego? Dlatego, że tutaj widzę, że możecie się bać, że coś stracicie. Możecie się bać, że będziecie, możecie się bać uczuć, które do Was przyjdą w momencie, w którym zakończycie to. Możecie się bać um, po prostu płynąć tym łzom. Tak mi się pokazuje, kochani, że ta decyzja tak naprawdę to jest zakończenie, tak jak powiedziałam, jakiegoś etapu w życiu. Być może ta decyzja dotyczy przeprowadzki na przykład za granicę, przeprowadzki do innego miejsca. I tak naprawdę, tak jak powiedziałam, tak jak powiedziałam, może być tak, że, że najzwyczajniej w świecie będzie to, będziecie się bać, tak? Tak jak powiedziałam, tutaj ten strach, ja mówię o tym strachu, dlatego ten strach jest strasznie taki wyczuwalny u Was wagi. Ale słuchajcie, piękne jest to, że tak naprawdę zakończenie tego etapu wcale nie przyniesie Wam, wam smutku. Wy tak naprawdę wcale niczego nie, nie stracicie. Możecie tak rzeczywiście myśleć na początku, że stracicie coś, że tutaj będziecie płakać, ale słuchajcie, zakończenie tego etapu przede wszystkim przynosi Wam maga, czyli mag zaczyna już jakiś nowy etap, ale on już ma jakieś doświadczenie. To już nie jest głupiec, który zaczyna totalnie od nowego. To jest ktoś, kto już ma jakąś wiedzę, ma jakieś doświadczenie i idzie do przodu. I słuchajcie, Wy już pomimo tego, że kończycie jakiś etap, to zrobiliście wszystko, żeby rozpocząć nowy. I nie żałujcie tego, bo kochane wagi, to jest czas we wrześniu, żeby działać. Jeśli tutaj, tutaj ja mam bardzo duże, duże wrażenie, że tutaj chodzi o przeprowadzkę albo o własny dom. Być może jakieś wagi tutaj boją się kupić dom, bo boicie się, że coś stracicie. Być może wagi się boją przeprowadzić, bo boicie się, że coś stracicie. Kochani, jedyna rzecz, na którą zwracajcie uwagę, jeśli chodzi o dom, fizycznie budynek, jeśli się przeprowadzacie, to zwróćcie uwagę na wodę, na to, czy nie ma tam powodzi, podtopienia jakiegoś, czy rury są bezpieczne, na to zwracajcie uwagę. Ale oprócz tego strat tak naprawdę nie ma. I kochani, ta zmiana przyniesie Wam stabilizację, ta zmiana przyniesie Wam, pomimo tego strachu, przyniesie Wam tak naprawdę um, coś dobrego. Tutaj wagi nie ma się czego bać, dlatego że to wygląda bardzo pozytywnie i bardzo dobrze. Um, I kochani, jeśli chodzi o, o rady od kart, to rada mówi po pierwsze, um, zwracajcie uwagę na to, czy to, o co walczycie, jest tego warte. Bo może być tak, kochani, że to wcale nie będzie warte, warte świeczki, że to wcale nie będzie coś, co wy byście chcieli zrobić.
Tu mam wrażenie, że Wy możecie się właśnie zastanawiać, czy zostać, czy wrócić i czy warto jest zostawać, czy warto jest, um, bo, bo świat i życie tak naprawdę, tutaj filozoficznie powiem, zaczyna się wtedy, kiedy wychodzimy ze swojej strefy komfortu. I może warto wyjść ze swojej strefy komfortu we wrześniu, żeby zacząć coś fajnego, coś ekscytującego. I kochani, jeszcze ta rada jest taka, że może być, może być tak, kochani, że pojawi się, będziecie walczyć sami ze sobą, ale może być tak też, że będziecie tutaj mieć jakąś konkurencję. Hmm. Konkurencję pokonacie bez żadnego problemu. Czyli jeśli na przykład chcecie się postarać o jakiś dom, tutaj cały czas ten dom, cały czas przeprowadzka mi się tutaj pokazuje, więc wagi, które mają się przeprowadzać, które walczą o jakiś dom, najprawdopodobniej będziecie w stanie wygrać, tak? Ja nie wiem, wiecie, jak się kupuje dom, czy na przykład dajcie swoją ofertę, ktoś inny może dać ofertę, ale powinno być po waszej myśli. E, więc tutaj się o to się nie martwcie, bo tak naprawdę wygląda to, wygląda to bardzo dobrze. Um, kochani, tylko tak jak mówiłam, jedyne, jedyne to to uważajcie na, na to, żeby przez to, że, że powolutku coś będziecie robić, czy powolutku ta sprawa będzie szła, żebyście zwracali uwagę na szczegóły też, bo to jest ważne. Tutaj może, ja myślę, że Wy będziecie tak naprawdę sprawdzać wszystko dokładnie, że, że tutaj nie muszę o tym mówić, ale wspomnę, bo, bo taka, taka wiadomość przychodzi. I kochani, oprócz tego, jeśli chodzi o karty od czarownic, to macie magię świec, moi drodzy. Czyli palcie świece, oczywiście wszystko bezpiecznie. Palcie świeczuszki w różnych kolorach, w zależności od tego, co chcecie, jaką macie intencję. Jeśli nie wiecie, jaki kolor, to biała świeca zastępuje wszystkie. Dajcie intencję tej świecy, wypalcie do końca i niech się dzieje magia, kochani. Niech ta magia do Was przyjdzie we wrześniu, bo karty, kochani, pomimo tego strachu i pomimo tego, że tutaj nie do końca wiecie, co macie robić, to tak naprawdę wyglądają bardzo dobrze. Więc kochane wagi, wszystkiego dobrego Wam życzę. Oby ten wrzesień był dla Was jak najlepszy. I kochane wagi, tutaj pod koniec września te wagi, które będą miały urodziny, to wszystkiego najlepszego dla Was, ale myślę, że jeszcze filmik urodzinowy dla Was będzie na przyszły miesiąc. No i kochani, wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do zobaczenia.